Mogłoby się wydawać, że o bezpieczeństwie w kontekście akwenów wodnych mówi się najczęściej w okresie letnim, ale i zimą przypominanie o najważniejszych zasadach jest bezwzględnie konieczne. Tym bardziej, że często zamarznięte akweny są wykorzystywane między innymi przez miłośników jazdy na łyżwach. Wystarczy jednak kilka kroków, a taka wątpliwa zabawa może zakończyć się tragicznie. Przekonaliśmy się o tym na własne oczy w minioną sobotę nad jeziorem Glibiel w Łochowicach. Na szczęście był to jedynie pokaz dla mieszkańców, zorganizowany przez Państwową Straż Pożarną oraz druhów z O S P w Wężyskach i Bobrowicach.
Żeby razem z nami zorientować się, jakie zagrożenia na nich czyha, czyhają na jeziorze pokrytym lodem i w jaki sposób mogą sobie i sami pomóc, i w jaki sposób my im możemy pomóc jako, jako profesjonaliści. Lód zachęca, zachęca do, do korzystania. Niestety y, muszę tutaj zaapelować, że niestety nie ma pojęcia zjawiska bezpiecznego lodu. Zawsze są sytuacje, kiedy ten lód, są miejsca i, i, i sytuacje, kiedy ten lód jest słabszy i niewytrzymały. Cały akwen nie jest pokryty równomiernie grubą warstwą lodu.
Zatem o tragedię nie trudno. Jak jednak zachować się, gdy już dojdzie do tak dramatycznego zdarzenia? Na te pytania odpowiedział właśnie sobotni pokaz.
Każde ćwiczenia, każde takie pokazy stwarzają, że ludzie nabierają bardziej wiedzy i zagrożenia są bardziej jasne, bo nie zawsze jest tak, że straż zdąży dojechać. Nieraz są przygodni obserwatorzy, przygodni świadkowie takich zdarzeń, no i wtedy wiedzą, jak się zachować. Wiedzą, ważne jest jedno, ratując kogoś, żeby nie ponieść samemu strat, żeby nie być podtopionym, samemu nie wpaść pod lód. I takie przykłady, jak można to ratować bez sprzętu, są bardzo przydatne.
Podczas pokazu mieszkańcy mogli zobaczyć kilka scenariuszy oraz sposobów, aby samemu uciec z opresji lub też pomóc osobie, której życie jest zagrożone. Druhowie O S P zaprezentowali także, w jaki sposób to oni ratują życie w takich sytuacjach przy użyciu odpowiedniego sprzętu. Jednak
To nie jest sztuka, na tym polega, żeby używać tego sprzętu. Ważne jest, żeby jak najszybciej pomóc jak najprostszymi sposobami, zanim dojedzie straż, a straż już wie, co robić, a takie ćwiczenia właśnie wspomagają jeszcze koordynację między naszymi jednostkami J R G i, i jednostki z P S P również wiedzą wtedy, co my posiadamy, jak jesteśmy wyszkoleni, jakie mamy możliwości.
na szczęście na terenie gminy i powiatu czarne scenariusze zaprezentowane podczas pokazu są incydentalne.
Być może nasi, nasi mieszkańcy są, są przewidujący i, i bezpiecznie się zachowują. Mieliśmy kilka zdarzeń związanych z wędkarzami, którym musieliśmy użyć, użyć, udzielić pomocy, ale to było wiosną, kiedy już ten, ten, ten lód jest bardzo słaby. Następuje zjawisko szpilkowania lodu, mimo grubej jego warstwy pojawiają się takie zapadliska lodowe i odparzenia lodu, ale to jest na wiosnę.
W, w tym okresie czysto zimowym, kiedy jest niska temperatura, nie mieliśmy takich zdarzeń.
To jednak nie powinno uśpić czujności, jak sam pokaz oceniają z kolei mieszkańcy, którzy tego mroźnego poranka przyjechali nad jezioro Glibiel.
Takie pokazy uświadamiają społeczeństwu, w jaki sposób ma sobie radzić w przypadku właśnie, kiedy udamy się na, na przykład na ryby, czy z rodziną, tak jak ja teraz tutaj nad wodę. Przez nieopatrzność wejdziemy na lód, lód się pod nami zarwie. No i w jaki sposób sobie poradzić w takiej krytycznej sytuacji.
Słyszał pan właśnie o takich przypadkach tutaj na terenie gminy czy naszego regionu, żeby dochodziło do tego typu wypadków?
Czy bywają takie sytuacje? Wcześniej pracowałem w Zielonej Górze i tam w okolicach jednego z jezior miała miejsce taka sytuacja. Strażacy udali się na pomoc, no i uratowali mężczyznę, który topił się właśnie w wodzie.
Strażacy podkreślają jednak, że tak naprawdę nic nie zastąpi po prostu zdrowego rozsądku i wyobraźni.